Ty, która otrzymujesz komunię każdego dnia, ale czujesz, że brakuje ci czegoś, Kościół milczy na ten temat. Nie z okrucieństwa, ale dlatego, że prawda jest niebezpieczna. W momencie, gdy przyjmujesz ciało Chrystusa, stoi tam coś, co nie widzisz. Coś walczy o tę łaskę przeznaczoną dla ciebie. To, co zaraz usłyszysz, zmieni całkowicie sposób, w jaki modlisz się podczas mszy. Święta Faustyna zobaczyła to i teraz ty możesz wiedzieć. Dwa promienie. Tyle widziała Faustyna, ale jeden promień to łaska, drugi to wojna. W tym samym momencie, kiedy krew Chrystusa dotyka twoich ust, obecni są dwaj wrogowie. Jeden łaskawości, jeden chciwości i kradzieży. Czy wiesz, którzy to są? Czy wiesz, jak się bronić? Czekaj. Kraków. Czwartek, 22 kwietnia 1936, dzień Wielkiego Piątku. Godzina 3 po południu. Święta Faustyna siedziała w kaplicy przy konfesjonale księdza Sopocko. Kiedy przyjęła komunię świętą, świat nagle się otworzył dla jej oczu. Widziała, co my widować nie możemy. Opisała to słowami, które powinny być wytryskami modlitwy każdej duszy. Widziałam wychodzące z hostii dwa promienie. Przeszły one najpierw przez ręce mojego spowiednika, potem przez ręce zakonników, a następnie do rąk wszystkich ludzi i wróciły do hostii. Ale to nie była zwykła wizja. Jezus powiedział do niej osobiście: te promienie, córko moja, to krew i woda. Promień blady to woda, która usprawiedliwia duszę. Promień czerwony to krew, która daje życie duszy. Ale tutaj zaczyna się rzecz straszna. Jedna z rzeczy, którą Faustyna zobaczyła, ale o której Kościół mówi ostrożnie, demonowie także stali tam, niewidzialnie, czekali na momenty, kiedy wiara słabnie, kiedy modlitwa się kończy, kiedy dusza zapomina, że wciąż jest w boskiej chwili. Widzieli promienie i starali się je przerwać. To była bitwa, niewidoczna, ale realna. Niemal każdy ksiądz mówi o 3 godzinach, ale mało kto mówi o tym, co się dzieje w tej samej sekundzie. Wewnątrz duszy promień łaski wchodzi, demon ustępuje, ale tylko jeśli modlaczyni się odpowiednio przygotuje. Święta Faustyna widziała dusze wchodzące na komunię mało przygotowane, mało świadome. Ich promienie były słabe, szare, nieomal niewidoczne. Demonowie kleili się do nich jak muchy do miodu, a dusze, które przychodzą z modlitwą, z pokorą, z wyznaniem grzechu, ich promienie rozsadzały się jak słońce. Nie mogły zostać dotknięte. To różnica między cielesnym komuniowaniem a komuniowaniem, które zmienia duszę na zawsze.
Zawsze myślałaś, że przygotowanie to mała modlitwa przed mszą. Święta Faustyna nauczyła nas inaczej. Przygotowanie to całkowite otwarcie serca na ten moment. Jezus powiedział do niej: przygotuj moje serce, jako trębowało się świątyń w czasach Starego Testamentu. Czyść je z każdej otawy od ubiegłego dnia. Bądź gotowa przyznać każdy grzech. Nie masz czasu na półśrodki. Dlatego właśnie Faustyna zawsze polecała spowiedź przed komunią. Bez wyjątków. Może nawet jeśli czujesz, że nie masz grzechów ciężkich. Demon zmienia to w fałszywą pewność siebie. Kiedy wchodzisz do konfesjonału zaraz przed mszą, promień już zaczyna się rozjaśniać. Katechizm naucza, 2283, Eucharystia nie jest czarem. To sakrament łaski, które wymaga przygotowania duszy. Ale Faustyna zobaczyła to nauczanie jako walkę duchową. Wyobraź sobie ojca stojącego w oknie domu, czekającego na powrót syna z wojny. Widzi dwóch mężczyzn walczących o rękę syna w momencie, kiedy się zbliża. Jeden chce poprowadzić syna do siebie, w bezpieczne ramiona. Drugi chce syna przeciągnąć w stronę przepaści. To jest dokładnie to, co widziała Faustyna podczas komunii. Dusza, która przychodzi ze słabą modlitwą i słabą wiarą, jest taką jak syn, który chwieje się między ojcem a wrogiem. Dusza, która przychodzi z całkowitym zawierzeniem i wyznaniem grzechów, to syn, który biegnie prosto w ramiona ojca. Demon nie może nic zrobić. Promień łaski go paraliżuje. Istnieją dwie dusze podczas komunii. Dusza pierwsza, ta, która wie o tej walce, przychodzi ze spowiedzią, modli się z czuciem, zna obietnicę promieni, wychodzi uwalniona. Dusza druga, ta, która nie wie, myśli, że komunia to zwyczaj, modli się rutynowo, bez serca, nie zna tej bitwy, wychodzi wciąż opędzana przez ciemność, mimo że miała w sobie świętość. To jest największy sekret, który Kościół bardziej mówi niejasno, a bardziej wyraźnie. Świętość jest dostępna dla każdego w tej sekundzie, ale tylko dla tych, którzy się na nią przygotowują. Faustyna mówi coś, co może wydać się surowe, ale jest miłosierdziem. To, czego się dowiedziałam, to, że podczas komunii trwa bitwa między łaską Bożą a złością. Nie wolno nam przychodzić na tę bitwę uzbrojeni tylko w zwyczaj. Powinna być do nas taka sama bitwa, jaką słusznymi była dla Mojżesza. Króciutka modlitwa zaraz przed komunią może zmienić wszystko. Te słowa: Jezus, jestem grzesznikiem, Wiem, że demony będą starały się mnie pochwycić w tej chwili, ale Ty jesteś mocniejszy. Wejdź do mnie ze swoimi promieniami, zmądrzej moją duszę, oczyść mnie całkowicie. To może być czasem 30 sekund, ale to 30 sekund, które może zmienić całą Twoją życiową duszę. Napisz w komentarzach, w którym momencie czujesz te dwa promienie, łaski czy strachu. Kiedy komunia dotyka Twojej duszy, co naprawdę czujesz? Opowiedz swoje prawdziwe doświadczenie. Chcemy usłyszeć ból dusz, które jeszcze nie wiedzą, że są w walce. Jezus nie zostawił nas bez nadziei. Powiedział do Faustyny, duszę, która przyłoży się ze wszystkim do tego sakramentu, duszę przygotowaną, ochronię jak moją chwałę. Żaden demon nie potrafi zrobić nic, gdzie promień mojej łaski poświetli. Ale jest warunek. Trzeba być gotowym, trzeba przyznać grzech, trzeba wierzyć, że w tej sekundzie Jezus staje się całkowicie Twój i że stoi między Tobą a całą niewidoczną ciemnością wszechświata. To nie jest pobożna fantazja. To jest obietnica potwierdzona przez papieża, kiedy kanonizował Faustynę. Papież Jan Paweł II, sam Polak, powiedział, że nie może być większej ochrony dla duszy niż wierzyć w promienie tej misericordii podczas komunii. Teraz zaraz otrzymasz narzędzie do ochrony. To jest koronka do misericordii Bożej, którą Jezus wyjaśnił do Faustyny. Na paciorałkach zwykłego różańca, na ziarnach większych. Ojcze Przedwieczny, oferuję Tobie ciało i krew, duszę i bóstwo Twojego najmilszego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, w zadośćuczynienie za nasze grzechy i grzechy całego świata. Na ziarnach mniejszych. Przez Jego bolesną mękę miej miłosierdzie nad nami i nad całym światem. Na końcu trzy razy. Boże Święty, Boże Potężny, Boże Nieśmiertelny, miej miłosierdzie nad nami i nad całym światem. To nie jest zwykła modlitwa, to jest żołnierska broń, powiedziane Faustynie bezpośrednio przez Jezusa. Jezus obiecał, za każdym razem, kiedy będzie modlona, duszę otaczam moją miłością. Kiedy modlisz się tą koronką przed komunią, zwróć uwagę na trzy znaki, które Jezus obiecał. Znak pierwszy. Poczujesz głęboką pokój w sercu. Nie radość błahą, spokój, który przechodzi zrozumienie. To jest Duch Święty potwierdzający, że twoja modlitwa została usłyszana. Znak drugi. W noc po komunii możesz mieć sen albo myśl, która nagle przychodzi. Coś, co pokazuje ci, że modlitwa dotarła. Może to być obraz, wspomnienie ukochanych zmarłych, poczucie, że ktoś cię prowadzi. Znak trzeci. Zbieg okoliczności niemożliwy dla przypadku. Spotkanie kogoś, kto ci powiada słowa, których potrzebujesz. Znalezienie przez przypadek karty z modlitwą. Coś, co udowadnia, że niebo słucha.
Jeśli nie poczujesz nic natychmiast, nie oznacza, że Bóg cię nie usłyszał. Czasem znaki przychodzą w następne dni, tygodnie, miesiące, ale przychodzą. Począwszy od jutra, krok pierwszy. Idź do spowiedzi. Szczerze, o wszystkim. Nie oszczędzaj się, to jest preparacja dla promieni. Krok drugi. Dzień komunii, 15 minut przed mszą, wyjdź samotnie i powiedz tę koronkę. Krok trzeci. Kiedy przyjmujesz hostię, powiedz cicho: Jezus, ochronisz mnie przed każdą ciemnością. Każdy promień Twojej łaski wchodzi we mnie teraz. Krok czwarty. Po komunii siedź w milczeniu. Czekaj na ten pokój. Zwróć uwagę na znaki przez następne dni. To wszystko. To kompletna broń duchowa przeciwko demonom, które chcą ukraść Twoją łaskę komunii. Zamknij oczy. Połóż rękę na sercu. Powiedz ze mną: Jezus, kto jestem ja, aby Ty przychodzić do mnie? Jestem grzeszna, jestem słaba, ale wierzę, że w tej sekundzie jesteś tu całkowicie dla mnie. Wierzę, że promienie Twojej misericordii otaczają mnie. Wierzę, że każdy demon musi ustąpić przed Twoją chwałą. Przyciskam się do Twojego promienia łaski i proszę Cię, by zmądrzył moją duszę. Nie jestem sama. Ty jesteś ze mną. Zawsze. To nie jest zwykła modlitwa. To jest akt wiary, który otworzy niebo dla Ciebie. Nie jesteś sama. Święta Faustyna modli się za Tobą. Aniołowie strzeżą Cię. Jezus stoi między Tobą a każdą ciemnością. Promień łaski jest dla Ciebie. Promień misericordii jest dla Ciebie. Chwała Boga zaświeca się w Twojej duszy każdy raz, kiedy przyjmujesz komunię właściwie. Idź w pokoju. Boża misericordia niech Cię zawsze prowadzi. Zawsze.